Siema, dzisiaj robimy zwiedzanie naszej wioski w Minecraft starej. Czy chłopcy chcą coś powiedzieć? Najpierw Max, ten, który chciał stworzyć kanał, wszyscy chcieliśmy. No.
Chciałem wam powiedzieć, że ta stara wioska jest nadal obecna. My jeszcze ją budujemy, tylko to będzie nasza jedna wioska.
Będziemy mieli dwie, ale o tej drugiej się dowiecie. To jest nasz pierwszy odcinek z Minecraft, więc no tam
No. Potem będzie, tylko musimy to w częściach, no bo
musimy w częściach, bo tamten filmik to
no wcześniejszy wszyscy.
mieliśmy limit i nie mogliśmy na pół godziny, część 1. Proszę, oglądajcie do końca. No to teraz Tymek chce coś powiedzieć, bo on był pierwszy.
Dzień dobry, siema widzowie. Jak tam leci? Dzisiaj jest nowy rok 2026.
Nie dzisiaj, już jest piątek.
No wiem. Dobra.
No i chciałem wam dodać, że my to musimy robić jeszcze raz, tylko w częściach.
Możecie wyjść.
Jak chcecie, no to możecie sobie to pooglądać i to przełączać, wiecie? Tu mamy Poppy Playtime Chapter 2.
Różne części będą. A też będziemy nagrywać, to możecie sobie zobaczyć nas ten na opowiadaniu Nefs z Tatkiem i Maxiem chyba.
Nefsy na kanał Maksiu i Tatek, czyli na kanał mój i mojego taty. No bo my razem gramy w Poppy Playtime Chapter 1 i 2, tylko jeden jest na jego telefonie. To są moje ulubione gry, czyli Brawl Stars, Minecraft, Bossman, Masters.
Co się robi na Baustersen?
Tam jest też tak, tam jest taki niedźwiedź i pingwin, no i ty skaczesz, no i ten niedźwiedź się rozbija.
Dobra, zaczynamy grać, bo zaraz nam się skończy limit. To zrobimy jakoś długo trochę. Dzisiaj robimy odcinek o zwiedzanie naszej wioski. Znaczy o zwiedzaniu tylko naszych domków.
Potem będzie sklep i sklep zoologiczny.
Później będą wszystkie sklepy. Dobra?
Sklep, no schronisko, sklep i jeszcze mój wieżowiec, czyli i nasz.
Gdybyście się zastanawiali, to piszcie różne rzeczy w komentarzach. Będziemy robić dla was w odcinkach parę zagadek. Kto na nie dobrze odpowie, wygrywa. Nie wiem co, ale spróbujemy mu dać serduszko.
No to zepnijmy mu serduszko.
Dobra, potrzebna nam jest ładowarka, bo mamy 19%. Będziemy wam nagrywać i ładować. Mogło wam wyskoczyć 19%, no ale nie wiem. Czekajcie, bo Max mnie woła. Tymek z wami porozmawia, ale nic nie gra.
Nie, ja chcę coś powiedzieć.
No.
To, że muszę pójść po ładowarkę.
Siema widzowie.
Wiecie?
Dobra.
Dobra, Olaf przyszedł, teraz Olaf z wami gada.
No to my sobie tu zrobimy. Możecie wpadać na nasz chyba najśmieszniejszy filmik o kulkach w książce albo o kocie.
A jesteśmy w moim domku, musimy wyjść.
Dobra, jesteśmy.
Wyjdźmy i Max poszedł po ładowarkę. Dobra, go nie możecie widzieć, go nie możecie widzieć.
Ola, wejdź na kreatywia.
Go nie możecie widzieć tego domu. Max, bo my się zaraz w domu Tymka. Dobra, tu mamy całą naszą ładną wioskę.
Jestem, no i wiecie, już podłączam ładowarkę, więc będzie pokazane, że się tablet ładuje.
Mamy ładną wioskę. No na razie to brzydko wygląda, ale z góry ładnie. Dobra. Halo! A, zapomniałem, że to mój dom.
I teraz się tablet ładuje. Widzicie?
Zapomniałem, że to mój dom! Jak to otworzyć? O, nie działa mi. <laughs> Lew z ogórkiem kiszonym.
Poszedł.
Huf, poszedł. O, dobra, tu mamy lodówkę. Mamy tu ładne piecyki, pochodnie, crafting. Tu lodówka.
Piesia.
Mamy tutaj, mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, trzy wilki, jeden pies.
I tu patrz, tam się naciska na takie sadełko.
I tutaj jest lodówka.
Tutaj.
Max, ja opowiadam.
Patrz, naciska się no i coś.
Tu jest moja tajna baza, ale jeszcze jej nie skończyłem. Pokażę wam na innym odcinku. Ten Olaf buduje tajną bazę.
Na naszym.
Czekaj, tutaj mam ładną półeczkę. A tutaj to będziemy na każdym prawie odcinku robić.
Jak będziemy w twoim...
Trzy w moim domu jak będziemy. Czekajcie, tylko coś znajdę.
No, tylko musimy... O, no. I
Czekaj, trzy. Jak wiecie co to, to piszcie w komentarzach.
tam się im wyświetliło.
Macie na napisanie 5, 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Jak napisaliście, wygrywacie.
Kolejne odpowiedzi niezaliczane.
Wygrywacie. 3, 4.
Chwila. Jak zgadliście, no to macie dobrze.
3. To jest la, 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 lawa, ci, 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 chicken. Ale nie musicie się martwić, że ktoś mi tu wejdzie, bo ja na dole jestem chroniony przez psów. Bo jak ktoś tu wejdzie, to one go zaatakują. Tutaj mamy ładne...
Tym bardziej szkielet.
Czekajcie, schylę się. Tutaj mamy takie ognisko. Tu mam balkon. Albo sobie potańczymy. Wszyscy razem!
Tu, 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 tu.
A wiecie co? Będzie premiera nowej piosenki. Wiecie jakiej?
Pi, puszinka.
Nie, nie, nie. Wiecie jaki? Zaczynamy nową erę. Każdy z nas może być youtuberem. To jest bardzo fajna piosenka.
I jesteśmy youtuberem.
I w lawa chicken.
Tu, tu, tu.
Tu, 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 tu. Ej Max, bo my zaraz wpadniemy do ognia. I dawaj spróbujemy tam wejść.
Nie. Dobra, nie marnujmy czasu.
Właśnie.
Tu mam takie lampki. Max, przestań. Tu łóżko, będę mieć poduszki.
Hej!
Dobra. O!
No i teraz szybko biegnij do
I teraz wszyscy razem oczywiście co reklamujemy. 3, 4, flipek.pl.
PL.
PL!
Tam macie bardzo fajne gadżety. Czyli takie breloczki, ładne z drukarki 3D, różne rzeczy. I to wszystko bardzo...
My też będziemy mieli różne rzeczy z drukarki 3D.
I to bardzo najfajniejsze rzeczy na świecie, więc wchodźcie na flipek.pl. Dobra, my idziemy do kolejnego domu.
Dobra. Czyli mojego.
Ocencie w komentarzach wszystkie domki.
Dobra, i szybko Olaf biegnij.
Wszystkie, tylko jeszcze nie skończyłem. Wszystkie domki. A wiecie, jak to działa? Patrzcie, wyrzuca mi... O, ciastko.
Ciasteczko. Nie musisz jeść.
Nie no, nie mogę zjeść. To później wam pokażę. Bo mi się nie chce jeść, jak tutaj widzicie.
Tu masz keksy.
Tutaj u góry, bo ja nie umiem wam pokazać palcem. Mam to jakoś zablokowane, dobra. A tu jest ogórek gdzieś.
Wejdź do mojego domku szybko.
Nie ma ogórka.
A zrobimy odcinek, testujemy rakiety, bo my wiemy, jak się robi. Dobra, to jest domek Tymek, dlatego Tymek teraz pokazuje. Proszę, Tymek.
Dziękuję. Widzowie, tu za wiele rzeczy nie mam niestety, tylko ryby. Może zrobię i mam od kiedyś dalsze, postawię mi na ryby. Tu mam szalkery w nich, pewnie nic ciekawego. Tu nic ciekawego pewnie nie jest. Tak, mówiłem. Dobra, zaczynamy. A, tu co ja robię? Tu się wchodzi. Tu za wiele rzeczy nie mam, tu mam.
A zrobimy nowa osoba na wiosce, nowe osoby.
Dam tutaj Franek.
Pierwsza chyba to będzie ten. No, Franek.
Dam tutaj. I tu mam.
A Adama nie wpuścimy. On jest szalonym Adamowcem.
No.
Mhm.
I tu mam trzy pieski. Gdzie jest mały? Tam jest mały. Nie, gdzie jest mały? Ej, mały pies mi uciekł gdzieś.
Nie, nie jest tam.
On urósł.
A. Czekajcie, widzowie, nie da się wyjść.
Da, musisz polecieć.
Nie, ty jesteś na serduszkach, zapomniałeś?
Aha. Jak ty to zrobiłeś? Tymek, teraz to musimy
Nie musimy, możemy na to po prostu wskoczyć.
A nie, bo ładniej by wyglądało bez.
Dobra, marnujemy czas na odcinek przecież.
I? Ma to jest odcinek Niszczenie bloku. Co? Co pies? Jak widzicie, to jest podobna ikonka.
No znów w grę!
Ten do kanału Maxxux. Będzie drugi kanał.
No, tylko że
I na nim będziemy Minecrafta dużo nagrywać. Też będzie mój kanał, gdzie będę nagrywać Robloxa, na przykład 99 nocy, Steal a Brainrot, ale Steal a Brainrot.
ja Robloxa dopiero jak będę trochę starszy, no bo mi mama nie pozwala. Cholera jasna.
Dawaj, Tymek. Tymek, już skończyłeś?
No.
Dobra.
Dobra, to teraz szybko do mojego.
Ocencie wszystkie domki w komentarzach. Tylko trzeba to szybko zrobić, bo my nie chcemy czekać pół godziny na ładowanie. Dobra. Max, szybko to zrobisz? Tylko nie pokazuj tak długo tego twojego trika. Dobra.
Dobra, patrzcie. Hej, jesteśmy właśnie w moim domku. Najpierw moja tajna skrytka. Jeśli ktoś z was zgodni, patrzcie, tu mam mechanizm, no i mogę sobie zamknąć, widzicie?
O no, fajna.
Tu mam mechanizm z redstone'em. I tu mam tak podłączone.
Się wderzy na mnie Max 15 minut.
I tu szybko mogę sobie wziąć rzeczy swoje i dać na stół do zaklęć. No i otwieramy już moją skrytkę. Tylko przyciszę, bo smutna muzyka.
Wycisz, bo są tam farma.
Tam farma.
To wam pokażemy gigafarmę na następnym. Tam jest laboratorium, o tym nie możecie wiedzieć. To będzie piosenka.
O puszynkach.
Cicho bądź!
No Tymek nie spoileruj. Musimy się przespać.
Jesteś zbyt daleko od łóżka.
Czekajcie, bo przesypiam noc.
Tymek, nie spoileruj.
Dobra.
Patrzcie. No i tu mam sobie biblioteczki, szalker, crafting i piecyk. W szalkerze, jak widać, nic nie...
<laughs>
<laughs> Nie wiem, po co to tam dałem. Tu mam...
Tu jest
Tu miał być mieszkać mój dalszy kuzyn Mikołaj.
Mieszka.
No mieszka. No i to jest jego miejsce, ale on jeszcze to sobie będzie robił. Wiecie? Tu mamy sekret laboratorium. I to na dziś koniec.
No, więc ja chcę wam coś jeszcze pokazać.
Paweł.
Następnym razem, sorki, że wam to pokazuję na Survivoru. Następnym razem wam pokażę na kreatywnym.
Kreatywnym.
To się po polsku nazywa przetrwanie. Tu Max próbował zrobić rakietę, ale zrobimy odcinek, bo ja wiem.
Ale gdzie jest pilot do tych lampek?
Tu gdzieś. Bo ja go przed chwilą miałem. Dobra. Dobra, teraz wszyscy razem. Lajkujcie i subskrybujcie!
Subujcie. Ale jak nie musicie, to nie możecie.
Jak nie chcecie, to nie musicie.
Albo jak nie jesteście zalogowani kontem Google. No bo też wtedy się nie da.
Dobra, nagramy kolejny odcinek, jak wbijecie 3 lajki pod tym filmem.
Nie no. Na pewno nagramy dzisiaj jeszcze jeden ostatni. I wbijajcie na
Nie, jeden like pod tym filmem i robimy kolejny odcinek.
i wbijajcie na odcinek katastrofa telefoniczna. Dobra, no to pa.
Ja już mówiłem, no to pa. Pa.
Nie tu, nie tu, Olaf. Tu.
To pa. Pa.
Pa.